Ja, coś się stało?
Nie, tak naprawdę mam problem z przywodzicielem i tam mam podrażniony jakiś nerw. Taka niby głupota, ale ciągnie się to już dwa tygodnie i wkurza mnie to, bo druga kolejka, ja dalej bez debiutu, a to trzeba akurat strzelców robić. Także
No kurczę, poda podoba mi się nastawienie bardzo.
od poniedziałku wracam z pełną parą i mam nadzieję, że z Ursusem już zaliczę jakieś minuty.
A jakie, jak dzisiaj typujesz ten wynik, dzisiejszy mecz?
trzy jeden weszło. Także
Jak czemu jeden? Z szacunku do rywala.
nie wiem, ciekawszy, ciekawszy, ciekawszy będzie mecz.
Jest i on.
Jaki zestaw
Tak, zestaw, no.
weekendowy?
Co tam?
Jak Czapu przed meczem, jak nastawienie?
Nastawienie bardzo dobrze. Obstawiam dzisiaj, że Łukasz Gikiewicz strzeli swoją premierową bramkę dla naszego zespołu. No i obstawiam premierowe zwycięstwo w czwartej lidze. Rozliczcie mnie z tego po meczu.
Już się nastawiamy mentalnie, bo tutaj się zaczyna mecz. Jak dobrze w mecz nie wejdzie, to potem z boiska ciężko jest się wprowadzić. Mamy założenia, gramy w piłkę, grę nieważne jak ten mecz będzie się toczył, cały czas gramy swoją grę.
Panowie, coś nie idzie z pressingiem, ten odbudować spokojnie, tak, ustawić.
Drodzy Państwo, prezes Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej pan Sławomir Pietrzyk wręcza nam puchar za awans i wygraną w piątej lidze.
W imieniu własnym zarządu bardzo serdecznie gratuluję do wyższej klasy rozgrywkowej. Wiem, że wynik sportowy to również wynik organizacyjny, więc gratuluję zespołowi, gratuluję wszystkim, którzy pracują przy zespole.
Wielkie brawa dla drużyny K T S Weszło.
Wierzę w to, że cele, które sobie założyliście na ten sezon, zrealizujecie.
Awansowaliśmy do
Bardzo proszę Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
czwartej ligi.
Gratulacje.
Puchar Tuczek do mnie.
Proszę bardzo.
No, no,
I jeszcze fotkę.
jedenaście Bartosz Olszewski, trzydzieści trzy
Idealne boisko, idealna pora, żeby zmazać plamę z poprzedniego tygodnia.
Przed nami pierwszy domowy K T S Weszło kontra
Fajnie, widzieliśmy go w środku, widzieliśmy go bardziej na pozycji numer sześć, no ale mamy brak teraz, Kielak uderza, jest gol w trzeciej minucie tego spotkania.
Jest gol dla drużyny K T S Weszło!
O, żyjemy! Chodź, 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 Michał, Michał, ty, ty, ty.
Giki, Giki! Tutaj człowiek tu! Co chcemy robić? To chcemy robić, tu przewagę!
Zobaczymy, Machalski, dośrodkowanie teraz Świecikowski, trochę z tyłu głowy Pawłowski, Pawłowski, gol! Igor Lewczuk dwa do zera dla K T S-u. Pierwszy chyba gol Igora Lewczuka w barwach K T S-u. Weszło, znalazł się idealnie przy słupku bramki, której strzeże Kosiorowski.
Jest Olsi, kieruj środek! Kieruj! Okej, Maciek, to było, już przodem, już przodem! Giki, odwróć się! Zagraj pominięcie! Pominięcie! Maciek, Maciek, twój, twój, twój! Twój, twój, twój! Dobrze, Maciek! I troszkę wyżej podejdźmy, odetnijmy ich. Żeby nie graj tak wysoko, bliżej Pawłowska, tutaj, tu budujmy grę. Brawo, Giki, to chcemy, to chcemy, spokojnie.
Nie szukamy wymówek, nie roztrząsamy już tego. Przegraliśmy to spotkanie. Teraz Pawłowski odda piłkę do Sauczka. Sauczek, Sauczek na lewą nogę, Sauczek! Czarek Sauczek!
Maciek! Brawo za strukturę, brawo za strukturę! Brawo, to chcemy!
Weszło, więc wielkie brawa. Markowi nie akceptujemy wulgaryzmów i bardzo proszę.
Brawo! Wspólnie było, było, podpinaj siebie, brawo, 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 brawo!
Pierwsze zwycięstwo w czwartej lidze K T S Weszło pokonuje trzy do zera Markowie Marki. Dziękujemy, że byliście razem z nami. Już za tydzień K T S Weszło zmierzy się Na wyjeździe z Łososzem Warszawa, a dwudziestego szóstego sierpnia zapraszamy na mecz